Odcinek powstaje dzięki wsparciu patronek i patronów kanału Pod Naporem. Zapraszam do oglądania i serdecznie dziękuję. Dzień dobry kochani, dzisiaj wyjątkowy temat na tym kanale, bo będziemy bardziej politykować. Nie za dużo, ale jednak, bo książka nazywa się W pełni zautomatyzowany luksusowy komunizm. Manifest Aarona Bastaniego, takiego publicysty, znanego na Zachodzie, w Polsce też coraz bardziej za sprawą choćby tej książki w różnych kręgach. Ekonomiści to czytają, znaczy tacy, którzy nie są zbyt zabetonowani, tak mi się wydaje. I pomyślałem, że to może być coś dla mnie, bo jeśli spytalibyście o moje poglądy polityczne, pod koniec odcinka domyślicie się, że jakby dobrze mi się to czytało. A jeśli spytalibyście mnie o mój pogląd na temat komunizmu w Polsce w drugiej połowie XX wieku, no to odpowiem to, co się domyślacie, że nie podoba mi się ta epoka i ta realizacja komunizmu. Możecie się spierać o to, jaki to był komunizm, czy komunizm jest dobry. Wiem, gdzie się znajduje. Znajduje się na YouTubie, który jest bardzo demokratycznym medium, ale też takim medium, które lubi kontrowersje, lubi ostre opinie na temat rzeczywistości, więc spodziewam się tutaj przynajmniej dwóch, trzech osób, które zmieszają z błotem tę książkę, mnie i wszystko, co tutaj zostanie powiedziane. Trudno, nie mam z tym żadnego problemu, a wręcz powiem tym osobom, zachęcam, proszę, piszcie ile wlezie, no najwyżej ktoś złapie shadowbana, jak już naprawdę przesadzi. To jest książka, która przedstawia pewien, powiedzmy, utopijny projekt przyszłości, w której to przyszłości nie będzie konieczna nasza praca i zostanie zniwelowany lub zlikwidowany niedobór. Jak to może się wydarzyć, o ile się kiedykolwiek wydarzy? Na przykład tak, że za sprawą rozwoju technologicznego możemy coraz łatwiej i coraz taniej pozyskiwać surowce niezbędne nam do przeżycia. Mam tu na myśli także takie surowce, które mogą być wydobywane w kosmosie, ponieważ już coś tam zaczynamy planować i o ile ja jakoś rozumiem historię w taki sposób, że ona się zmienia, no to też zachęcam was, żebyście myśleli o historii jako czymś, co może się radykalnie, nagle i bardzo szybko zmienić. I o tym też pisze Bastani. Podaje nam kilka przykładów z historii, takich jak bardzo odległa przeszłość, kiedy ludzie zgromadzeni w małych społecznościach zajmowali się uprawą ziemi, aż w końcu odkryli to, że mogą Wykorzystać zwierzęta do tego, żeby zaprząc pługi do krów, do koni, do czegokolwiek innego, co nie jest człowiekiem, a jednak żyje, żeby to żyjątko za nas wykonywało pewną pracę. I to było pierwsze zerwanie dla Bastaniego. Drugim zerwaniem było to, kiedy zamiast zwierząt przydających się do pracy, zaczęliśmy wykorzystywać maszyny. Zwierzęta po tym zerwaniu, drugim zerwaniu dla Bastaniego, stały się nieprzydatne w naszej pracy. Tego się nikt nie mógł spodziewać. Znana jest ta fraza Forda, czyli założyciela jednej z chyba z pierwszych, o ile nie pierwszej prawdziwej linii produkcyjnej dla samochodów, że gdyby on się pytał ludzi, czego potrzebują, no to powiedzieliby właśnie szybszego konia. I tak by to drugie zerwanie nadal nie mogło nastąpić, gdybyśmy się trzymali tych koni jako najlepszego środka transportu. Dlatego po samochodach i po zmianach w wielu innych miejscach, gdzie zwierzęta przestały się przydawać, nadeszła nowa epoka. Maszyny pojawiły się w takim krajobrazie, który naprawdę zaczął się zmieniać i ludzie też tracili pracę, przechodzili do innej pracy. Nie opłacało się wykorzystywać albo zwierząt, albo ludzi do tego, co mogły robić maszyny. I zdaniem Bastaniego stoimy na progu trzeciego zerwania, czyli czekamy na moment, kiedy stanie się nieopłacalna w większości wymiarów, czy w każdym wymiarze, postawmy te granice, w każdym wymiarze, praca ludzi. I to jest kontrowersyjne, znaczy to jest takie jedzenie dla umysłu, taka idea, nad którą warto by się pochylić, zastanowić, co my wtedy zrobimy, jeśli by się tak wydarzyło, bo dzieją się już pewne kroki, o tym opowiada ta książka, gdzie jesteśmy cywilizacyjnie, na jakim etapie, jak blisko być może do tego, żeby część pracy, którą muszą ludzie wykonywać, na przykład kierowcy autobusów w publicznych liniach czy w publicznej komunikacji. Jeśli będą bardzo pewne, świetne samochody autonomiczne, które już istnieją, tylko nie są masowo produkowane, no to co wtedy z tymi ludźmi, którzy są do tej pory kierowcami? Co z nimi zrobić? Wyobraźmy sobie sytuację, że medycyna i technologia są już na tak zaawansowanym etapie, że nie opłaca się, wiąże się to ze zbyt dużym ryzykiem, żeby był ludzki chirurg. Już teraz maszyny pomagają przy zabiegach. Jesteśmy w stanie pomyśleć, znając wszystkie dzisiejsze nowinki o sztucznej inteligencji, o tym rozwoju. Idziemy tu jeszcze parę kroków dalej, idziemy parę dekad dalej. Nie wiemy, co się wydarzy. No i co wtedy? Z chirurgiem, który był szanowany, świetnie zarabiał. Co się stanie z księgowymi, ze sprzedawcami w sklepach, z kasjerami, z informatykami, którzy nie są natywnym użytkownikiem języka kodu, który jest językiem sztucznej inteligencji i prędzej czy później maszyna będzie w stanie zrobić dużo więcej niż jakikolwiek informatyk. Podobnie jak nie da się chyba tych już najlepszych maszyn czy sztucznych inteligencji pokonać w grze w szachy, ponieważ to są operacje na liczbach, na kodach. Informatyk mógłby się przydać do czegoś innego, na przykład do wymyślenia czegoś kreatywnie, na co maszyna mogłaby nie wpaść. I to jest właśnie to pytanie o przyszłość, żeby wziąć pod uwagę to, że dzisiaj się przejmujemy i tak jak wcześniej się zawsze przejmowaliśmy jako społeczności w historii człowieka, co zrobić z tymi pracami, które znikają, co zrobić z tymi ludźmi. Ta książka akcentuje przede wszystkim to, gdzie powinniśmy pokładać nadzieję, żeby zobaczyć ten stan dziś, gdzie się rozwijamy, gdzie coś może zaraz okazać się całkiem nieprzydatne jako pewna forma aktywności czy pracy ludzkiej. I to najważniejsze, co tu się znajduje, to jest taka motywacja, żebyśmy my, jako ludzie w społeczności, zaczęli się tym interesować i dbać o swoje interesy, ponieważ ustrój, w jakim żyjemy tutaj w Polsce i nie tylko oczywiście, to jest ustrój neoliberalny, czyli taki, który z jednej strony wartościuje wolność jednostki, a z drugiej strony bardzo mocno wartościuje wolność korporacji, bytów rynkowych, pewnej towarowej, usługowej struktury tej rzeczywistości społecznej. Że jeśli nie chcesz pracować, no to trudno, będziesz biedny, będziesz nędzny. Tylko okazuje się, że bardzo często, nawet jeśli się ma pracę, to i tak się bieduje. Bardzo często robi się coś tylko po to, żeby związać koniec z końcem. I to zawsze była wartość w naszej kulturze, znaczy żadna praca nie hańbi, to wszystko, co budujemy, to właśnie naszymi rękami jest zbudowane, tylko że coraz bardziej staje się to fikcją. Coraz bardziej staje się to fikcją dlatego, że istnieje przyszłość, która będzie zautomatyzowana w dużej mierze. I to pytanie, które jest tu takim pytaniem wstydliwym i w trakcie tej lektury też miałem czasem poczucie pewnego zażenowania, ale jestem przekonany, że to jest ten kierunek, który jest rozsądny i dobry, to znaczy jak uczynić z czasu wolnego pracę, jak pracę zamienić na czas wolny, jak ustrukturyzować, ustalić, ustawić to życie społeczne tak, żeby to nie wyglądało, że nic nie robimy, tylko robimy to, w czym się czujemy dobrze, do czego mamy kwalifikacje, w czym możemy się przydać. I dlatego właśnie część tej pracy, którą mogą wykonywać roboty, nie będą wykonywać ludzie, ponieważ się to nie będzie opłacać rynkowo, nawet w takiej neoliberalnej, kapitalistycznej sytuacji gospodarczej. I co? Do czego może się przydać człowiek? O ile w ogóle do czegokolwiek. Do czego nam się mają przydawać zwierzęta, o ile do czegokolwiek.
Czy zwierzęta w zoo umieszczone powinny pracować? Nie, to mają sobie być, bo są tym, co zostało na ziemi dobre, jako życie. Ale nie potrafimy uwierzyć w to, że nasze życie jest dobre i nasz czas się liczy. To jest książka inspirowana w największej mierze Karolem Marksem. Uwaga, straszne nazwisko z przeszłości. To ten zły. Tylko że, no wiecie, nie byliśmy gotowi. Nie byliśmy gotowi na to. Pisał o tym Derrida, też taki filozof, napisał książkę Widma Marksa. O tym, że tamta sytuacja się rozegrała, ale ona będzie nam się czkawką odbijać. Będzie wracało to, co wtedy zostało wykoncypowane, ponieważ ma to sens. Choćby tylko dlatego, że nie było warunków do tego, żeby zrealizować utopijne idee. To jest pytanie o to, co będzie, jeśli będą warunki zapewnione. Zagrożenie tu polega na tym, że my możemy nie być gotowi. My możemy nadal brać udział w tej grze. Bastani też w pewnym fragmencie opowiada o tym, na czym polega realizm kapitalistyczny, jeśli byście nie wiedzieli. No to właśnie na tym, że on jest antyutopijny i on jakby zakłada i trochę tak jakby wmawia, bezosobowo, no bo to jest pewna struktura, ustrój, że cieszmy się tym, co mamy. Że wystarczy, że nigdy za wiele nie. Ale wychodzi na to, że nawet w sytuacjach, kiedy naprawdę wszystko mogłoby być nam dostarczone w jakiejś formie luksusu, na przykład jedzenie, no tu też syntetycznie stwarzane, na przykład mięso syntetyczne, albo mięso, którego produkcja wykorzystuje energię w pełni odnawialną albo darmową, nie wiem, pobieraną z kosmosu z imienia fundacji jakiejś, która ma taki cel i to zrobi. To co zrobi realizm kapitalistyczny? Realizm kapitalistyczny powie, że tak nie wolno, że wszystko powinno być reglamentowane, czyli nawet jak jest tanie, to powinno być sztucznie droższe niż jest w istocie. Jeśli jesteście tymi tam, wiecie, osobami, które nasłuchały się dużo Mentzena w internecie, to teraz oczywiście macie gorączkę, wypieki na twarzy i piszecie swój nienawistny komentarz, ale tu nie chodzi o nic innego, nie chodzi o żadne polityczne poglądy, tylko chodzi o to, żeby wyobrazić sobie przyszłość, gdzie my będziemy wiedzieć o tym, że coś jest nie tak, znaczy, że to wszystko mogłoby być znacznie tańsze, a nasze życie znacznie łatwiejsze, bo nie chodzi o nic innego, tylko o to, żeby nie cierpieć z powodów ekonomicznych, niekoniecznie, żeby nachapać się tego luksusu, bo tym luksusem ma być wszystko to, co jakby normalny człowiek kojarzy z luksusem. Nie kojarzy z chorym luksusem, kojarzy z luksusem posiadania czasu na własność, Że mamy co zjeść, w co się ubrać, tak żeby odbić troszkę tą, nie wiem, fantazję o rzeczywistości, która jest tam 100 razy lepsza niż nasza, to tutaj też Bastani podejmuje wątek dochodu bezwarunkowego, to jak on był testowany do tej pory i że wnioski z dochodu podstawowego, bezwarunkowego dochodu podstawowego są raczej nieprzekonujące. To znaczy, że nie tędy droga, żeby rozdawać ludziom pieniądze i cała maszynka zostanie ta sama. Nie, chodzi o przemodelowanie swoich głów i uznanie, że my jesteśmy w tej całej sytuacji bardzo ważni. Być może nawet ważniejsi niż zwierzęta, które, wiadomo, traktowaliśmy w historii ludzkości i samego globu dosyć źle, właśnie wykorzystując jako narzędzia do czegoś, na przykład do zaspokojenia swojego głodu. Ale że my wypruwamy sobie żyły czasami bez sensu, bo tak to jest ułożone. Jeśli myślicie sobie, że człowiek bardzo potrzebuje pracować, to ja się ogólnie zgadzam. Ja miałem takie momenty w swoim życiu, że miałem pracę, a po pracy i tak pracowałem dla siebie. No mam tu na myśli właśnie czytanie książek, rozwój w książkach. Jest to pewna forma pracy, zwłaszcza że nagrywam dla was filmiki, montuję je, a później piszę głupie teksty na mediach społecznościowych, żebyście chcieli obejrzeć te filmiki. Mówię głupie w rodzaju takich, że równie dobrze sztuczna inteligencja mogłaby za mnie prowadzić social media, ja bym jej tylko dostarczał tematów, zdjęć i ewentualnej rozkminki. Że to wszystko jest pracą i gdyby wyobrazić sobie rzeczywistość na swoich prawach, a nie na prawach rynku, to będzie to rzeczywistość lepsza dla nas. Jest to logiczne. Jak lubicie tą logikę, waszą ulubioną, mówię tutaj znowu do tej widowni wyobrażonej, która jest za wolnym rynkiem, bo to jest ta najlepsza idea. No nie wiem, wolny rynek kończy się tam, gdzie ty nie jesteś wolny. No ty wolisz ty być wolny, czy rynek ma być wolny? To już nie czaję. My chcemy być wolni. Komunizm prawdziwy, zdaniem Bastaniego, to jest komunizm luksusowy. Nie ma innego komunizmu. Nie ma nic złego w idei, w której praca i niedobór trochę przestają istnieć. Kiedy zapewnimy sobie wszystkie potrzebne rzeczy do życia, niedobór przestaje być problemem. Praca może być rozwojem, może być zabawą, może być tworzeniem społeczności, może być tworzeniem inicjatyw, może być wymyślaniem nowych konceptów w fizyce kwantowej, nawet w biologii, w filozofii, w polityce. To jest praca. Dlaczego ona jest gorsza niż siedzenie przez 8 godzin gdzieś tam, bo trzeba wyklepać w komputer? Kiedy za 10 lat Szef firmy powie, no nie opłaca się trzymać pracowników, co wtedy zrobimy? Bo jeśli właśnie nic nie zaczniemy o tym myśleć, że ta sytuacja już jest tuż, tuż i że nasze super zarobki tam po 12-15 koła w korpo, gdzie klepie kod i nawet pracuje 3 godziny, a nie więcej za dnia, to jest sytuacja super fajna i bardzo luksusowa, tylko że za 10 lat może przestać istnieć. To wszystko się zmienia i żeby zapewnić nam przyszłość, postawić na siebie, na nas wszystkich, na wszystkich ludzi i uwierzyć, że to jest możliwe za jakiś czas. To nie jest możliwe teraz, bo mamy ten ustrój, jaki mamy i rozwój technologiczny jeszcze nie jest na tym etapie, że no właśnie latamy w kosmos i mamy paneli słonecznych tak dużo, że naprawdę nie potrzebujemy żadnej innej energii, albo że mamy elektrownie atomowe, które mogą być obsługiwane przez sztuczną inteligencję, jeśli ta sztuczna inteligencja będzie naprawdę godna zaufania. Ewentualnie z pomocą niemalże wolontaryjną ludzi, którzy by się tym interesowali, którzy by chcieli, którzy chcieliby wyjść z domu, bo się nudzą, więc idą popracować gdzieś, gdzie mają kolegę, koleżankę, gdzie mają jakiś cel, mogą się realizować. Praca jako taka nie powinna być tym, co jest najważniejsze w naszym życiu, a zwróćcie uwagę, jak bardzo często jest. Ale nigdy to nie jest tak, że ktoś sobie od zawsze chciał przede wszystkim pracować. Przede wszystkim się chciało żyć. I o tym jest ta książka. Oczywiście ona jest właśnie manifestem. Manifesty mają zawsze jakieś wady, jakieś uproszczenia, będą łapane za 10 lat na tym, że no jednak tutaj jest nieprawda, znaczy, że no niestety nie udało się tego, co tutaj było super wykoncypowane, ale co do zasady to ma być kierunek. To ma być kierunek, żebyśmy my czuli się sprawczy w tym systemie, żeby wybierać ludzi, którzy nie chcą wspierać tego systemu, który jest teraz, tylko widzą niedoskonałości tego systemu, które chcą go zmieniać, które chcą dążyć do tego, żeby żyło nam się dobrze. Proste jak to. Nic więcej. Żadnych, nie wiem, właśnie tam egzekucji bogatych i wywłaszczenia ludzi z rzeczy. Tylko żeby lepiej zagospodarować tym, co mamy, bo mamy wielką szansę. Ja mam 30 lat, wy jesteście w różnym wieku, wszyscy możemy głosować. Nie każdy doczeka jakiegoś pięknego świata. Być może świat nigdy nie będzie piękny. Jest to też część mojego światopoglądu, że zawsze jakiś problem się znajdzie, ale gospodarczo powinniśmy wierzyć w to.
Wierzyć w to, mówić o tym, prowokować tych, którzy mają władzę do tego, żeby oni też podejmowali te tematy, oni i one, zwracać na to uwagę, uzwiązkawiać się, czytać, rozwijać, przygotowywać na najgorsze, ale też marzyć o najlepszym. Mam wrażenie, że dużo patetycznych słów tu powiedziałem, ale zatem niech to będzie mój manifest jako przedłużenie manifestu Bastaniego. Polecam w pełni zautomatyzowany, luksusowy komunizm. A jeśli chcecie wesprzeć to, co tutaj robię, jeśli traktujecie to, co tutaj robię, jako moją pracę, albo coś, co sprawia wam przyjemność, albo was rozwija i chcecie użyć tych takich tokenów, którymi się posługujemy, to znaczy pieniędzy do tego, żeby wesprzeć to, co robię, to od 20 zł przez 50, 100, ile chcecie, można wpłacać na Patronite i zyskać dostęp do mojego drugiego konta na Instagramie, gdzie dzielę się większą liczbą materiałów różnego typu, muzyką, poglądami, zdjęciami, książkami. No i możemy tak iść do przodu, marzyć o jakiejś nowej wspólnocie, lepszej wspólnocie. Do usłyszenia.